Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Widzicie, mason już w swoim żywiole wszystko zasłania. Trzecie urodziny.
Tak, trzecie urodziny browaru Bednary.
Trzecie urodziny browaru Bednary, ze mną Rafał. Pamiętacie Rafała rok temu w browarze było warzone Kumkwat Ale, sprawdzaliśmy Saint Satanislav. No i dzisiaj właśnie jest akcja z Saint Satanislavem, bardzo ciekawa. Ująłeś mnie tą akcją i powiedz mi, na czym to polega.
Tak, jest to pierwsza warka, którą uwarzyliśmy. To jest 15-miesięczny RIS. Ta akcja polega na tym, że specjalnie na nasze urodziny cena tego piwa jest w zasadzie w cenie Pale Ale. Czyli tyle co za piwo o ekstrakcie 12,5 stopni Plato. Mamy 15-miesięcznego RISa o ekstrakcie 22 BLG.
Czyli to jest pierwsza warka, bo z tego co widziałem już uwarzyliście kolejną Saint Stanislav.
Tak, teraz w listopadzie to piwo zawsze powstaje raz do roku. Jest ważone, jest premiera tego piwa zawsze na festiwalu w Poznaniu. Natomiast ta beczka była specjalnie przetrzymana na urodziny, wyleżakowana, to jest z pierwszej warki. No i tak jak mówię, 15 miesięcy. Nie spinaliśmy się, żeby tej ceny nie podbijać do nie wiadomo jakiej, bo uważamy, że te akcje są bez sensu. Natomiast dla fanów, ci co przyszli odwiedzić nas dzisiaj podczas naszych urodzin, będą mogli tego piwa spróbować no nie tyle w normalnej cenie, co w cenie trochę zaniżonej.
No właśnie, cena jest, nie wiem na ile to widać, patrzcie na numer 1. Małe za 6, średnie za 9, duże półlitrowe za 12 zł. No, imperialny stout za 12 zł w dzisiejszych czasach to dumping.
Tak. Prawie tak. No ale są urodziny, tak więc myślimy, że można zaszaleć. Dokładnie tak.
Ależ zapach. Zapach jest, tak jak już Marlena tutaj, przypadkowa klientka stwierdziła, wędzonka.
Przecież się umówiliśmy, że to nasza nowa piwowarka.
Przypomnij mi, Satanislav to był imperialny stout z dodatkiem.
Słodu wędzonego torfem.
Torf.
Torf, tak.
Ale powiem ci, że tutaj ta wędzonka niekoniecznie jest torfowa, tylko jest właśnie taka bardziej, ja bym powiedział nawet wędzona śliwka.
A to jest ciekawe właśnie, że po tak długim czasie jednak...
Że jest śliwka i jest ta wędzona śliwka, można by było powiedzieć, takie Imperium Prunum trochę zamiennik. <laughs>
A ty pamiętasz dobrze to piwo, bo właśnie jak opowiadałeś, że rok temu u nas byłeś, co kumkwata robiliśmy, to próbowaliśmy wtedy tą wersję, tą samą wersję. Robiliśmy taki ślepy test ze stoutopią wędzoną.
Ten film jest na YouTubie, więc wpiszcie sobie w wyszukiwarkę Bednary i generalnie wszystko wam się tam wyświetli.
Można...
I jest właśnie ten test Satańska Lava.
Tak, odgadliśmy go w trójkę wszyscy bardzo dobrze, ale no ja pamiętam, że to piwo zupełnie inaczej smakowało. Może nie zupełnie, ale...
Ale fajna moc! Słuchaj, powiedzmy tak. Dzisiaj jest premiera również waszego piwa nowego, czyli Pacific Imperial Stout
Tak, stout z ostrygami i solą morską.
o nazwie Nuclear Disarm... Jezu, nie mogę tego wypowiedzieć. Jak jest Arms Race, to jest Disarmament.
Tak, to jest...
<laughs> Czyli nuklearne rozbrojenie.
Nuklearne rozbrojenie to jest piwo, które postanowiliśmy uwarzyć ze względu na obecną sytuację geopolityczną. Mocno zainspirowaliśmy się książką Bartosiaka, która właśnie podejmuje ten temat eskalacji konfliktu na Pacyfiku między Stanami a Chinami. Na etykiecie widnieje zbiornik do piwa, który jest przerobiony z bomby atomowej, jest po prostu odwrócony i jest wykorzystany do produkcji piwa.
Mhm.
To jest taki nasz mały manifest, że nie róbmy bomb, róbmy piwo. Jeśli nie mają co zrobić z tymi zbiornikami, znaczy z tymi bombami, które można adaptować za zbiorniki, piwowarzy mogą je spokojnie wykorzystać i przerobić u siebie w browarach.
Rafale, powiedziałeś, że ty jesteś z tego piwa zadowolony, natomiast ja cię zapytałem, ile ono leżakowało. Powiedziałeś 2 miesiące, więc no faktycznie to jest trochę mało.
2 miesiące.
I rzeczywiście w tym piwie, no o ile smak jest ułożony, to jeszcze w aromacie mamy trochę acetaldehydu i na pewno to piwo ma potencjał, żeby się starzeć i generalnie na pewno będzie dobre jeszcze później. Natomiast to jest inna klasa. Przed chwilą spróbowałem właśnie Nuclear Disarmament, a tutaj mamy Saint Stanislav. To jest zupełnie inna jakość, inny level.
Piwo naprawdę czuć moc, bo tam jest rzeczywiście alkohol aż tak ukryty, że w ogóle nie czuć tego rozgrzewania. Tutaj bierze się łyka i jest czuć, że to jest imperialny stout.
Jest konkret.
Rozumiem, że one alkoholowo są zbliżone.
Tak, alkohol jest taki sam w tych piwach. No to jest fajnie zobrazowane, jak to długie leżakowanie wpłynęło pozytywnie na to piwo. Jeśli chodzi o Nukleara, to jest ciekawostka taka, że 200 litrów piwa zamknęliśmy w drewnianej beczce, właśnie do takiego długiego leżakowania. I za jakiś czas wypuścimy no niedużą liczbę butelek, bo to tylko 200 litrów, ale właśnie wypuścimy taką wersję limitowaną, gdzie będzie można porównać z tą wersją podstawową. Myślę, że to piwo za 2 miesiące, za 3 miesiące można je spokojnie bardzo długo leżakować, bo ono ma bardzo olbrzymi potencjał.
Tak.
Czy będzie lepsze od Saint Stanisława? No to czas okaże, no to musimy zaczekać.
Ale właśnie widać, jak leżakowanie fantastycznie wpływa na piwo.
Na ciemne piwa rewelacja.
Ono nie było leżakowane w drewnianej beczce, ono było leżakowane w tanku, tak?
Nie. Tak.
Czy w petajnerze?
W petajnerze było.
W petajnerze. No wiadomo, 15 miesięcy nie można tanku zablokować.
Tak, ono było w stałej temperaturze leżakowane, co prawda, bo tam była temperatura utrzymywana około w granicach od 14 do 17 stopni w tych widełkach. No ale w petajnerze, tak.
Dla mnie jest właśnie bardzo ciekawe, że ten słód wędzony był torfowy, a ten torf w ogóle uleciał. Dla mnie to jest właśnie mocny owoc ciemny w typie śliwki. Wędzonka zdecydowanie jest, ale to nie jest wędzonka właśnie torfowa, tylko taka, cały czas to powtarzam, taka śliwkowa. Rozgrzewające, fantastycznie ukryty alkohol. Naprawdę jeden z lepszych imperialnych stoutów, jakie piłem w tym roku. No i za tą cenę 6, 9, 12. Tak, kiedy mówisz, pokazujesz, że sprzeciwiasz się właśnie temu arms race, czyli wyścigowi zbrojeń na ceny, tak, że można fanom, sympatykom browaru Bednary zapodać ciekawe piwo w normalnej cenie.
Tak, dokładnie tak. No tutaj w tym przypadku no jest faktycznie ta cena być może nieco zaniżona, to się zgadza, ale no, ze względu na urodziny no chcieliśmy jakiś specjalny prezent dla naszych fanów przygotować. No i myślę, że się udał. No.
No ja jestem zaskoczony naprawdę.
Efekt.
Saint Stanislav świetny, świetny. Ale zawsze miałem słabość do tego piwa i
Polecamy się na przyszłość.
Bardzo niedocenione, tak mi się wydaje, że to był bardzo fajny imperialny stout, a jakoś tak przeszedł bez echa. Tak myślę, że zanim się pojawiło tych mnóstwo nowych ludzi w krafcie, którzy hypują piwa, które są popularne na rynku, no to jeszcze rok temu ci ludzie nie mieli okazji spróbować Stanislawa, albo on jeszcze wtedy był dosyć taki, no dosyć świeży, tak jak jest teraz Nuklear, prawda?
Tak.
Dosyć świeży i on ma potencjał właśnie na starzenie. No to to piwo już pokazało ten swój potencjał. Ono jest bardzo, bardzo ciekawe.
No jeśli chodzi o echo w przypadku naszych piw, to jest ciężko z każdym piwem, bo my robimy pojedynczą warkę w ilości 1000 litrów. To w momencie, gdy są browary, które robią tego 3000, albo browary kontraktowe, które mają dużo większe wybicie w jakichś tam browarach regionalnych, to wiadomo, że ta ilość tych fanów przyszłych, osób, które mogą spróbować, jest dużo większa. No tutaj mamy tak naprawdę 15 kegów, no i jakieś 1200-1300 butelek, to jest nic na całą Polskę, to jest tylko ci, co naprawdę chcą spróbować konkretnie piwo z browaru Bednary, mają szansę to piwo spróbować i tu nigdy nie będzie mowy o tym, że to będzie piwo jakoś mocno wyczekiwane przez rzeszę fanów, bo ta rzesza fanów nie może powstać ze względu na małe możliwości produkcyjne.
Mhm.
Będzie zawsze jedna wierna ilość osób, które lubią te piwa, a reszta osób nie będzie miała szansy po prostu tych piw nigdy spróbować.
Zawsze mam jakiś dysonans, kiedy oceniam piwa, których nikt nie jest w stanie potem ocenić, prawda? Mamy beczkę Stanislawa 15-miesięcznego, rozmawiamy o nim, a nikt poza osobami tutaj w tym lokalu tego piwa już nigdy nie spróbuje.
No ale to jest podobnie tak, jakbyśmy teraz się przejechali jakimś samochodem nowym Ferrari. No i większość z naszych widzów też by nie miała szansy się tym samochodem przejechać, ale taki film fajnie i tak się ogląda, no.
Marlena jest w kadrze, więc koniecznie Marlenę trzeba zapytać.
Szczerze mówiąc, miałam nadzieję, że nie ma mnie w kadrze.
Znaczy, Marlena zamówiła dosłownie 5 minut temu Stanislawa i zobaczcie, co się dzieje. Piwa już w szkle praktycznie nie ma.
Wylała.
No, znaczy wylała w siebie. Co się dzieje?
Nie no, jest jeszcze 1/3. Jeszcze jest w umiarkowanym tempie.
Jakie masz... A jak porównujesz do Nukleara,
Do nukleara.
którego piliśmy wcześniej?
No to, co powiedziałaś na początku, jest, to znaczy tu jest wędzonka, w tamtym nie było. No jest, znaczy, no to nie są te same piwa, no przede wszystkim wędzonka jest tą różnicą.
Rozumiem, że nie jesteś faną wędzonki. Fanką.
Jestem.
Fanką wędzonki.
Jestem.
<laughs> No ale chyba ci smakuje, skoro już wypiłaś właściwie całe.
Tak.
<laughs> Chyba naciskamy na Marlenę za mocno.
Ale to jest może ta śliwka, o której mówisz. Jej wcześniej na pewno nie było, a teraz faktycznie...
Tak, ale dla mnie to jest wędzona śliwka.
Tak, teraz się faktycznie pojawiła.
Ale w tym piwie też czujecie owoce wędzone? W sensie...
Tak, są ciemne owoce.
Tak. Zdecydowanie.
Tylko że tutaj są wędzone, a w nuklearze jest takie czyste. No i niestety w nuklearze jest aldehyd, acealdehyd, a tutaj jest czyściutki. To już po prostu jest tak wyleżakowane piwo, że tutaj nic złego się nie dzieje.
Ale to tylko on czuje ten aldehyd.
<laughs> No tak, tak. Rafale, zapytamy cię jeszcze o rozbudowę. Bo jak byłem rok temu, no to już tam te mury powoli były stawiane na nową leżakownię.
Pięły się, tak.
W tym momencie już chyba dach gotowy, albo nawet całość gotowa.
Tak, jest, całość już jest gotowa. Jest ta część, którą widziałeś, jest zakończona. Powiększyliśmy browar o nową fermentownię. Teraz na fermentowni trwają prace wykończeniowe. No, są płytki w ilości 3/4 zrobione, jeszcze 1/4 trzeba zrobić. To jest jakiś tydzień pracy, 2 tygodnie pracy, bo jeszcze fugowanie. No i po tych 2 tygodniach będziemy mogli wstawić zbiorniki, ale zanim to się stanie, no to jeszcze musi nastąpić odbiór tej części dobudowanej, czyli cała ta papierologia. I gdzieś w połowie roku, może wcześniej, w maju, możemy zbiorniki nowe dostawiać. Ja myślę tylko na początku o jednym zbiorniku, to co ci mówiłem.
Mhm.
Natomiast możliwości są takie, żeby 4-5 nowych zbiorników tam wstawić o wielkości 15 hektolitrów. No i właśnie teraz nowe zbiorniki, które będziemy powoli dostawiać czasem, to będą 15, nie dziesiątki. Zdecydujemy się na 3 warzenia niektórych piw.
Czyli ta nowa leżakownia jest trochę wyższa, tak?
3 warki. Nie, wysokość, może nie pamiętasz, ale tam u nas jeszcze było sporo miejsca przy tych 10 hekto zbiornikach.
Aha, okej.
Tak więc wysokość jest ok. Ale no po prostu warzenie mieliśmy 5,5 hekto, dlatego wcześniej były dziesiątki. Ale tutaj z doświadczenia już po prostu uzyskaliśmy taki krótki czas warzenia, że spokojnie możemy się pokusić o 3 warzenia na jedno piwo. No, myśleliśmy o 4, ale to by było zdecydowanie za dużo. Dwudziestki odpadają, będziemy bardziej skłaniać się do 15.
Naprawdę jestem bardzo, bardzo ukontentowany wersją San Stanislaw. Nawet taka delikatna,
Czyli dobry prezent urodzinowy.
bardzo dobry prezent urodzinowy.
Znaczy, to trzeba podkreślić, że tu w ogóle żadnego alkoholu nie czuć.
To faktycznie.
Znaczy alkoholu nie czuć zarówno w nuklearze,
Wyparowe.
W smaku, nie?
w smaku.
Bardzo ciekawe piwo. Jeżeli ktoś ma butelkę, no to niech sobie ją leżakuje.
O,
Ja cały czas mam butelkę i z pierwszego, prawda, rozlewu i nowość mam.
drugiego.
Także zdecydowanie bardzo, bardzo fajny imperialny stout. Słuchajcie, Browar Bednary już 3 lata na rynku.
To już kawał czasu.
Kawał czasu naprawdę. Browary rosną nam miesięcznie, jeden browar przyrasta. Wy już jesteście, można powiedzieć, weteranami, prawda?
Nie czujemy się jako weterani, ale faktycznie tak jest. No jak zaczynaliśmy, to byliśmy jednym z pierwszych browarów.
No, debiut luty 2013.
Tak, dokładnie tak. No, browar w zasadzie powstał jak gdyby w grudniu roku wcześniejszego, ale pierwszą warkę wtedy uwarzyliśmy w styczniu. W lutym miała premiera w Kiku, w Kuflach i Kapslach, na której byłeś. No i tak się potoczyło. Zaczęliśmy od łowickiego Pale Ale, które co ciekawe myśleliśmy, że będzie takim piwem bardziej tam bardziej kojarzonym u nas z regionem. No i faktycznie w drugim roku mieliśmy trochę nieco inne zdanie. Myśleliśmy, że jednak ten regionalizm się nie przyjmie, ale w tym roku już trzecim, no to jednak jest ten kierunek, w którym browary takie małe jak nasz powinny zmierzać.
Bardzo, bardzo mi się podobała ta sytuacja, kiedy pojechaliśmy wtedy rok temu do restauracji, prawda? Restauracja nieodległa od was, karczma.
Karczma, tak, bednarska.
I jedyne dwa piwa lane, które były, to były browary Bednary.
No teraz co ciekawe, została nam przyznana marka Łowickie
O to chodzi. A, właśnie. Bardzo ładnie.
przez starostwo w Łowiczu. No i teraz jest dużo większe to zainteresowanie, jest w większej ilości punktów tam w okolicy nasze piwo. I co ciekawe, to piwo się bardzo dobrze sprzedaje. No i w tym roku musimy też się w dużej mierze skoncentrować na tym lokalnym rynku. Jeśli chodzi o tą markę łowicką, no to bardzo fenomenalnie to się przyjęło, ale dopiero faktycznie po 3 latach. No, potrzeba było czasu, żeby ludzie w mniejszych miejscowościach, tak jak Łowicz, tam koło nas, zorientowali się, że te piwa, które oferujemy, są to piwa z górnej półki. Oni musieli dojrzeć, po prostu zobaczyć, że te piwa ludzie piją w Warszawie, w Łodzi, w Poznaniu, że w najlepszych multitapach ono się sprzedaje.
No bo to jest fakt, że to jest ta nieufność, prawda? Że koło komina ciągle mamy, że ten browar mały to nie oferuje żadnej jakości.
Tak, tak. Tak.
To jest ten dystans, prawda?
3 lata potrzebowaliśmy, żeby przekonać do siebie lokalną społeczność, ale w tym momencie mogę stwierdzić, że
Tak.
że lokalna społeczność już nas doceniła i naprawdę, naprawdę doceniają walory piwa, zaczynają o tym piwie rozmawiać, zaczynają oglądać różne filmy różnych blogerów, twój też, i innych mniej znanych. <laughs> Ale tak, jest to zainteresowanie piwem kraftowym już dużo większe. No, Bednary to jest miejscowość, która liczy 1000 mieszkańców, a w weekendzie w sezonie letnim tego roku ubiegłego w naszym pubie malutkim przy browarze mogliśmy już dużą frekwencję zaobserwować.
No właśnie, to też jest ciekawe, że tak, Rafał powiedział, a generalnie odpuszczamy festiwale, bo mamy tak fajną frekwencję u nas w browarze. Zauważcie to, co ja mówię i to, co się generalnie tworzy na rynku, że powinny być taproomy w browarach, w sensie, że browar funkcjonuje i powinien mieć swój pokój degustacyjny, żeby piwo było dostępne na miejscu od razu prosto, prawda, z tanku, z browaru. No, wy jesteście jako pionierzy, liderzy, no bo wasz browar powstawał w takim czasie, kiedy ten podział, prawda, na browary restauracyjne jeszcze nie był tak klarowny.
Mhm.
De facto nie byliście ani browarem restauracyjnym, jesteście obecnie browarem rzemieślniczym z własnym wyszynkiem, prawda?
Tak, zaczynaliśmy stricte jako browar rzemieślniczy, bo pierwsze parę miesięcy no to nie mieliśmy jeszcze możliwości wyszynku.
Tak, tylko po prostu piwo było do knajp puszczone.
Tak, tylko dokładnie, ale dążyliśmy do tego, żeby jakieś malutkie miejsce, malutki pubik był możliwy przy browarze i to się udało. Na początku może to nie był jakiś duży sukces, ta frekwencja była mała osób, ale jeśli chodzi o poprzedni rok, no to naprawdę to się sprawdziło. Mamy taką rzeszę już fanów, wielbicieli, no że my odpuściliśmy festiwale. Byliśmy na jednym festiwalu, który był w kwietniu, bo wtedy jeszcze sezonu nie ma i w tym roku też będziemy w kwietniu tylko chyba na jednym festiwalu.
Hmm.
I to wszystko, no jest tak duże zainteresowanie na miejscu, że każdy weekend to jest ciężka praca.
Znaczy, a powiedz mi tak od strony technicznej, to się wiąże z uzyskaniem koncesji na sprzedaż detaliczną, tak?
Tak, musi być koncesja na sprzedaż detaliczną, musi być koncesja na sprzedaż na wynos, musi być też koncesja na sprzedaż na miejscu. To są dwie koncesje. Co ciekawe, jak pierwszy raz poszliśmy z taką prośbą do gminy, żeby dwie koncesje takie uzyskać, to pani nam powiedziała, że ona nigdy w życiu takich dwóch decyzji nie wydała i hola hola!
Tak. <laughs>
<laughs> Hola hola, ale to chyba się nie da. No ale przekonaliśmy w końcu, że to jest prawnie możliwe.
Jest to koszt rocznie?
rzędu?
Koszt rzędu ciężko mi na tą chwilę powiedzieć, bo akurat Karolina, której niestety dzisiaj nie ma.
No chyba koncesja to jest 700 zł, tak mi się wydaje.
Koncesja to jest, ciężko mi strzelać, ale ona też jest uwarunkowana od sprzedaży. Ta sprzedaż jest na koniec roku zawsze zgłaszana do gminy i na tej podstawie oni wyliczają tą koncesję na przyszły rok.
Mhm. Tak.
Ale my się w jakichś tam widełkach łapiemy, nie są to jakieś kolosalne, kolosalne ceny. I na pewno taki wyszynk przy browarze, no to jest fantastyczna rzecz, bo też mamy taką informację zwrotną od klientów od razu, no. To nie jest tak, że czekamy, aż to piwo Tak, to jest piwo świeżutkie, z ludźmi rozmawiamy na miejscu, na tym, co uważymy.
I to piwo jest świeżutkie.
Nasi klienci często się pytają, co będzie za tydzień, co będzie w następny weekend. Też gdzieś tam notujemy te ich oczekiwania co do tego piwa. No ten feedback jest mega, tak, to jest rewelacja.
Tak, od razu, bezpośredni, tak. No więc wiadomo, że to jest model, do którego chyba taki zaangażowany Beer Geek dąży, prawda, żeby właśnie piwa były sprzedawane w browarze bezpośrednio jak najświeższe i żeby była możliwość porozmawiania z piwowarem. No, wiadomo, to się wiąże z uzyskaniem koncesji, to się wiąże z czasem, prawda? Bo ten piwowar musi poświęcić czas, żeby zrobić taki event, prawda, w browarze. Ale przecież to się dzieje coraz częściej. Bednary, pracownia piwa, artezan robią, prawda, tego typu eventy.
Mhm.
To jest przyszłość.
To jest bardzo fajna rzecz. Dla przykładu mogę powiedzieć, w tamtym roku na przykład weekend majowy, kiedy nas odwiedził Marcin Chmielarz Jabeerwocky. On przyjechał do nas, jak to weekend majowy w Warszawie nikogo nie było. I on mówi, wszyscy klienci z Jabeerwocky są u was.
<laughs> Dobre.
<laughs> Mówi same znajome twarze. I to jest właśnie, no to jest też efekt tego, że to jest dosyć blisko położony browar od Warszawy i pociąg, tak.
No i pociąg, bo pociąg jest podstawą.
Tak, no.
Żeby dojechać właśnie normalnym transportem, czyli szybkim, bezproblemowym.
Tak, stacja kolejowa w Bednarach, można godzinkę czasu, idziemy na piwko.
Tak. Słuchajcie, sezon się zbliża, także wbijajcie do browaru Bednary na
Tak, od marca u nas się zaczyna sezon, od marca powolutku, ospale ruszamy,
tak. Dwa krany.
dwa krany, butelki, wszystkie nasze piwa, każda premiera, no musi być w pierwszej kolejności, przynajmniej w tym samym czasie, co w jakimś lokalu jest zawsze dostępna w browarze.
Butelki oczywiście dostępne. Okej, a my wznosimy toast za trzecie urodziny browaru Bednary niesamowitym, fantastycznym Saint Stanisławem.
I pozdrawiamy Centralę Piwną, bo to było piwo wspólnie warzone z Bogusiem.
<laughs>
Boguś, twoje zdrowie.
I Rafale, i wszystkiego dobrego nie tylko dla Rafała, ale dla jego żony, Karoliny. Karolina, pozdrawiamy, bo tam już rodzina się rozrasta ostro.
Pozdrawiamy. Tak.
Teraz Rafał, tłumacz się.
No, mów imionami. Jest młody, który już jest szkolony na piwowara.
Filip. No, co roku powstaje piwo Sweet Boy, Sweet Boy.
Tak, na jego cześć.
W tym roku też będzie, już ono będzie za jakieś 2 tygodnie to piwo dostępne.
Był, tak. Tak, to co Rafał mówi, Sweet Boy było piwem chyba pierwszym w Polsce uważane na cześć nowonarodzonego dziecka piwowara.
Być może, my nigdy jakoś...
No teraz Sweet Girl.
Tak, to teraz będzie...
Sweet Girl.
Tak.
No, zdecydowanie.
Czyli to będzie musiało być takie typowo kobiece piwo.
Z owocami.
Czyli gorzkie, nie?
Gorzkie z owocami.
Gorzkie, gorzkie z owocami.
Albo kwaśne z owocami.
I teraz poruszyłeś kontrowersyjny temat, Rafał.
Właśnie, właśnie. Czyli jakie to piwo powinno być?
<laughs> Kobiece piwo.
I to wideo mogłoby trwać jeszcze kolejne 10 minut, ale...
No, a no.
Mamy czas.
Zobaczcie, u Marleny nie ma w ogóle piwa, już wypiła. Saint Stanislaw, no.
Owocowy. No to śliwka była, no.
No była, wędzona.
Była.
Gratulacje, bo 3 lata dla takiego projektu i że cały czas funkcjonujecie i się rozwijacie. Przede wszystkim to, że się rozwijacie, to mi się podoba, nie? Że to nie jest jakaś wegetacja na rynku, tylko rozwój, cały czas rozwój. I fajne piwa. Słuchajcie, no naprawdę, sprawdźcie Browar Bednary.
Na zdrowie.
Na zdrowie. Na razie.